Zapraszam na bratobójczy pojedynek dwóch Skód. Doszły nas słuchy, że ten mniejszy model Skody, który jest na K i kończy się na Q, częściej sprzedaje się niż ten nieco większy model Skody, który też jest na K i też z tyłu ma Q. Karoq, nie, przepraszam, Kamiq kontra Karoq. I myślę, że to jest ten sam problem, który mają klienci Skody, bo te samochody z przodu właściwie wyglądają tak samo. No tu jest wersja po liftingu, ona jest troszeczkę odmieniona, ale myślę, że na drodze bardzo niewiele osób wie, który jest który, a różnica w cenie jest. Taki Kamiq jak ten tutaj przed nami, 110-konny, trzycylindrowy w wersji Style to jest mniej więcej 101 tysięcy złotych, a żeby mieć takiego Karoqa, trzeba dopłacić około 30 tysięcy złotych, to już jest wersja 1.5 TSI i mniej więcej takie różnice w cenach tutaj mamy. Tutaj mamy pełnoprawnego SUV-a kompaktowej wielkości, a tutaj mamy auto, które można by określić jako crossovera, ale ten crossover ma całkiem spory bagażnik i dość dużo miejsca z tyłu, co zaraz Wam pokażę. Więc tak naprawdę pytanie brzmi, czy warto dopłacać do takiego samochodu? Zapraszam najpierw do Kamiqa. Już na pierwszy rzut oka widać, że jak na Skodę, to jest tutaj naprawdę, naprawdę tak crossoverowato, czyli tak modnie. No bo i ta kierownica ma taki ładny kształt. I to polerowane aluminium, które oczywiście jest plastikiem, ale jednak wygląda całkiem, całkiem zacnie. Taka fajna, prosta klimatyzacja. Nieco wystający ekran komputera to troszeczkę przywodzi właśnie na myśl takie crossovery stylowe. Pewnie je wszyscy znacie. Do tego ciekawostka jeszcze klasyczna dźwignia hamulca ręcznego, czyli taki kolejny znak na to, że jednak jesteśmy troszeczkę w segmencie samochodów przeznaczonych dla nieco młodszego odbiorcy. I do tego takie ładne, wyprofilowane fotele z pięknym przeszyciem. Wszystko to wygląda bardzo zacnie, jest czytelne i proste w obsłudze. Podoba mi się ten samochód. I rzecz najważniejsza. Oczywiście siedzę trochę niżej niż w kompaktowym SUV-ie, to sobie za chwilę w Karoqu przetestujemy, ale podoba mi się to, że jest tutaj naprawdę sporo miejsca. Mimo swoich sporych gabarytów kompletnie mi go nie brakuje, zarówno tutaj, jak i na szerokość. Spokojnie takim samochodem mógłbym sobie jeździć. A teraz jestem ciekaw, jak to wygląda w większym modelu, czy te różnice są aż tak odczuwalne, żeby warto było dopłacać w momencie, kiedy jeździłoby się tylko i wyłącznie z przodu. No i teraz ten większy model Skody.
I od razu widać, że jest to samochód nieco bardziej zachowawczy, nieco taki bardziej klasyczny. No, kierownica jest mocno zbliżona do tej, którą mieliśmy tam, ale już proszę bardzo. Ekran komputera jest wbudowany. Tu też jakby tak nieco lepiej wygląda ten panel klimatyzacji. No i nie mamy już klasycznej dźwigni hamulca ręcznego, tylko mamy automatyczny hamulec. Siedzi się odpowiednio wyżej, jest taka bardziej takie odczucie rzeczywiście większego SUV-a, większego samochodu w tym modelu. A jeżeli chodzi o ilość miejsca, no myślę, że jest to odczuwalne, że tej przestrzeni przede mną jest trochę więcej, ale to nie jest tak, że to zdecydowałoby o tym, że wybrałbym ten samochód, no chyba że rzeczywiście chciałbym mieć auto, do którego się troszeczkę łatwiej wsiada, czyli to, że w tamtym aucie jest tak bardziej nowocześnie, młodzieżowo, ma sens, no bo jednak młodzi ludzie nie wymagają od samochodu tego, żeby łatwo się do niego wsiadało. Nie mogę powiedzieć, żeby mi się to nie podobało, ale tutaj jest taka typowa Skoda, a tam była taka Skoda trochę dla młodszych ludzi. Jestem ciekaw, jak wygląda kwestia przestrzeni. Zaczniemy od crossovera, a potem wrócimy tutaj do SUV-a i zobaczymy, czy są bardzo duże różnice pod tym względem przestrzeni z tyłu oczywiście. No, powiem tak, jestem w szoku, ile tu jest miejsca. Fotel oczywiście ustawiony pode mnie, ale hello, ja tu normalnie usiadłem i moje kolana, mimo tego, że mam dosyć długie tutaj w tym miejscu nogi, nie dotykają nawet fotela przede mną. Nad głową też mam sporo miejsca. Nie mam podłokietnika, no nie jest to kanapa dla trzech osób. Nie mam też tutaj USB, mam tu tylko jakieś nawiewy, ale hello, po co więcej? To nawet nie chodzi o to, że można tutaj wozić dzieci z tyłu. Tu spokojnie mogą jechać dwie dorosłe osoby. Jest to pełnoprawny czteroosobowy samochód, mimo tego, że jest tylko crossoverem. Idziemy teraz do większego samochodu. No już na pierwszy rzut oka widać, że tutaj siedzisko jest nieco krótsze, kanapa jest pod nieco bardziej kątem zbliżonym do prostego. Oczywiście można wybrać taką wersję, że ma się trzy oddzielne fotele i wtedy nawet ta kanapa jest przesuwana. No w trasę pewnie wolałbym jechać tym autem, bo mam podłokietnik, mam tutaj rękaw na narty, mam miejsce na kubeczki, mam gniazdo 12V, więc coś sobie tutaj mogę ładować. Jest tu lepiej, ale czy aż tak bardzo lepiej niż tam? No nie wiem, nie mam takiego wrażenia. Nie wiem, jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, no to rzeczywiście ten mniejszy model jest silną konkurencją tego większego. Sprawdźmy teraz, jak to wygląda w bagażnikach, bo być może tam jest jakieś wielkie zaskoczenie i duży plus na korzyść tego większego Karoqa. O, takie rączki to ja pamiętam z Octavii dwójki, takie mieliśmy. 521 litrów jest w Karoqu i to jest naprawdę, naprawdę spory bagażnik, ale oczywiście niczego innego nie spodziewałem się po aucie tej wielkości, czyli po kompaktowym SUV-ie. Jak na Skodę przystało, simple, clever, Pełno różnych fajnych gadżetów, które sobie można pochować, drobiazgi, siateczki nam się nie walają po bagażniku. Mega. Jestem ciekaw tamtego samochodu crossovera i zapraszam teraz do tamtego bagażnika. Nie mam tutaj pięknej rączki, ale to dlatego, że ktoś zamówił elektryczną klapę w tym samochodzie, co jest też dosyć fajnym rozwiązaniem, że w tym segmencie można mieć takie gadżety. Bagażnik jest wyraźnie mniejszy. Mamy oczywiście dalej te wszystkie siateczki i półeczki, no może nieco mniej tych półeczek, ale słuchajcie, no tu jest 400 litrów. Palec do góry, ten komu to nie wystarczy do tego, żeby pojechać tym samochodem na zakupy, żeby wyjechać sobie na weekend, a nawet pojechać na wakacje. Nie rozumiem. Czemu miałbym dopłacać do tamtego? Podstawowa różnica między tymi modelami jest taka, że tu są tylko i wyłącznie silniki benzynowe, tu można mieć diesle, tu jest tylko i wyłącznie napęd na przednią oś, a tutaj w wybranych wersjach jest 4x4. Podstawowa wersja 1.0 może mieć 95 koni w Kamiqu, my mamy 110-konną i myślę, że to jest optymalny napęd do tego samochodu. Można mieć też 1.5 TSI 150 koni. Tutaj mamy 1.5 TSI 150 koni, czyli też taką optymalną wersję do wielkości tego samochodu, ale dla tych takich, którzy chcą trochę zaoszczędzić podczas zakupu, jest też 1.0 TSI, ale tylko 110-konny. Są też silniki 2.0, zarówno benzynowe, jak i diesel. Mogą mieć napęd na 4 koła, bo nie mają we wszystkich wersjach. Oczywiście, gdy wybierzecie napęd na 4 koła, zaczyna się robić dość drogo, bo diesel jest za 150, a benzyniak jest za 160 tysięcy i tak naprawdę otwiera wam się rynek na różne inne modele, więc myślę, że ten napęd na 4 koła, realizowany tutaj oczywiście Haldexem szwedzkim, nie jest najpopularniejszy. Więc tak naprawdę wybieracie głównie między benzyniakami z napędem na przód. I teraz takimi benzyniakami z napędem na przód się przejedziemy i zobaczymy, czy ten mniejszy model aby nie odstaje na drodze od tego większego. Jesteśmy w tym mniejszym modelu na K, czyli w Kamiqu. Tak? W Kamiqu jesteśmy? Jak można tak podobnie nazwać samochody, no? Toż to przecież się w głowie nie mieści. 110 koni, proszę bardzo. Bez najmniejszego problemu ta skrzynia DSG daje radę, żeby takie piękne, duże betoniarki wyprzedzać. O, jak fajnie się jedzie tym samochodem. Oczywiście, jeśli nie szukacie tej wysokiej pozycji za kierownicą, to będziecie się tutaj czuli naprawdę dobrze. Mega wygodne fotele, fajne czucie auta. Felgi mamy 17, co też jest istotne, bo w tym drugim modelu na K również mamy 17, więc ten komfort jazdy możemy sobie porównać niemalże 1 do 1. No kurde, ten samochód jest naprawdę, naprawdę fajny. Ja nie mam zbyt dużego doświadczenia z tymi SUV-ami Skody. Raz testowaliśmy takiego Karoqa, z tego co pamiętam porównywaliśmy go z Octavią.
Kiedyś jeździłem sobie tym największym SUV-em. Zawsze tam miałem takie wrażenie, że te samochody są za ciężkie, za sztywne, a tutaj tego nie mam. Tu mam wrażenie takiej zwinności, takiego przyjemnego, fajnego samochodu. No oczywiście wiadomo, że... A właściwie nie wiadomo, bo to jest ciekawostka. Jeżeli wybierzecie sobie dokładnie te same wersje silnikowe tego modelu i tego większego, to ten większy będzie wolniejszy i będzie nieco więcej palił. W danych producenta to są jakieś drobne różnice. Prawdopodobnie w realnym życiu to myślę, że tam z litr więcej może wejść w tamtym aucie przy tym samym silniku. No i takie przyspieszenie na poziomie tam, nie wiem, 0,5, 0,7 sekundy do setki, gorzej. No jest dość sztywnie, bo teraz jedziemy po gorszej drodze, ale jest bardzo, bardzo przyzwoicie w dalszym ciągu. Gdybyśmy wybrali tę wersję, czyli 110-konną i w tamtym samochodzie 1.5 150-konną, no to oczywiście tamto auto będzie szybsze. Tutaj mamy pewnie około 10, tam myślę, że około 9 do setki i oczywiście tamten samochód będzie więcej spalał, ale jeżeli porównujemy 1 do 1 wersję, no to ten mniejszy model znowu wychodzi dosyć obronną ręką. Jestem mega ciekaw, jak będzie się jechało tym większym modelem i dlatego właśnie teraz zapraszam Was do Karoqa. O, właśnie tak. Dużo bardziej wychyla się ten samochód. No i to jest takie pierwsze wrażenie tego, że jesteśmy wyżej, już o tym mówiłem. Bardzo, bardzo czuję się tutaj jak w SUV-ie, więc jeśli chcecie się poczuć jak w SUV-ie, no to oczywiście wyboru nie macie, bo ten samochód jest zdecydowanie bardziej oddalony od asfaltu niż ten, którym przed chwilą jechałem. Ale no też z tym silnikiem 1.5 TSI, który tutaj jest, jest całkiem żwawy. Od razu tak się czuję, że no, te cztery cylindry z turbo chcą zdecydowanie żyć, ta pojemność jest większa. No ale dalej, to jest ten sam motor, który możecie mieć też w tamtym samochodzie, tutaj też możecie mieć ten mniejszy, więc tego bym tak do końca nie porównywał, ale oczywiście jeżeli chodzi o optymalne wersje, to w mniejszym modelu optymalną wersją jest silnik 1.0 TSI 110 koni, a tutaj 1.5, no bo auto jest większe, ma więcej masy, potrzebuje więcej momentu i więcej koni. Tak, taki bardziej dostojny jest ten samochód, czy nie wiem, czy to jest odpowiednie słowo, taki nieco bardziej zachowawczy. Troszeczkę się poczułem starszy w tym aucie. Czy to jest wada? Pewnie nie, no. Z drugiej strony mamy tutaj też jakieś wirtualne zegary nowoczesne, nowoczesny wyświetlacz, ale wszystko jest takie jakby bardziej poukładane, jak to w Skodzie. Może to jest za dużo powiedziane, że w tamtym aucie był taki powiew jakiegoś szaleństwa, bo nie, no może takiej kontrolowanej, ja bym powiedział, niemieckiej młodzieńczości, no bo ona nie jest czeska. Czeska wydaje mi się jednak trochę bardziej szalona niż ta niemiecka, niż to, co widziałem w Skodzie, ale zdecydowanie to jest To jest po prostu samochód dla starszego odbiorcy niż tamten. Tu znowu te dziury. No też całkiem przyzwoicie sobie radzi. Nie jest to auto jakoś bardzo, bardzo usztywnione, aczkolwiek bardziej nurkuje, bardziej się wychyla na zakrętach, także no, jest autem o nieco innym charakterze. No tylko właśnie, czy na pewno warto dopłacać? Czy to, że klienci jednak częściej wybierają mniejsze, tańsze auto, czy coś nie jest na rzeczy? No oczywiście ta różnica w cenie nie jest taka duża w momencie, kiedy wybieracie wynajem długoterminowy u nas lub leasing, a coraz częściej leasing wybieracie. No my też dajemy gwarancję raty na większość samochodów, jeżeli chodzi o wynajem długoterminowy, czyli też ta rata nie będzie wzrastała podczas całego wynajmu, mimo tego, że stopy procentowe nam wzrastają. I oczywiście wtedy ta różnica się niweluje i rzeczywiście można się nad tym zastanowić, nie jest to aż tak duża rozbieżność cenowa, no ale gdyby kupować ten samochód w salonie, to ja raczej bym się na ten większy model nie zdecydował. Ten mały spodoba mi się zdecydowanie bardziej, a zaspokaja 90% moich potrzeb, jeżeli chodzi o transport młodzieży, siebie, zakupów i tak dalej.